Cześć wszystkim, ja jestem evareztp, jest ze mną Kremówka i jest ze mną Dussia.
Hejo.
No cześć.
Mapa nazywa się Escape the Maniac i zasady przeczyta Kremówka.
Tak. Ha, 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 ha. To mi się podoba.
<laughs>
Dobra.
To będzie dobra zabawa. No dobra, długa historia, coś tam. Long story short, dobra, nie wnikam. Zabrałem twojego najlepszego przyjaciela i musisz go uratować, nim go zabiję. I musisz... Aha, żeby to zrobić, musisz podejmować decyzję i jeżeli podejmiesz złą, to umierasz. Jeżeli jesteś, znaczy jeżeli, no, jeżeli, no. Jeżeli do dobrą, to żyjesz, no. I możesz kontynuować test.
Brain damage.
No i w sumie tyle, nie?
Dobra, lecimy dalej.
Weź tą dźwignię, pociągnij.
Dobra, lecimy.
Jakiś psychopata.
Ej, tu są zasady jeszcze.
Sięgam, nie sięgam.
Aha, jeszcze zasady.
Nie ma kraftowania, oszukiwania, nie ma, nie wiem, co to jest smelting, nie ma, no. Gramy na peaceful, nie przebijamy bloków, Dussia, coś dla ciebie.
Dobra. O, dobra. Otwarła.
Życie, śmierć. Śmierć, życie.
Ja chcę śmierć, ja chcę śmierć, ja chcę śmierć.
Ale to wiesz co, gdzie nie pójdziesz, albo masz życie, albo śmierć.
Śmierć. O, wpip, o, ła, ła, ginę, ła, co się dzieje?
O, też źle poszedłeś. <laughs>
<laughs> Tam było coś o dwóch życiach, wiecie?
O.
Ale tu ciemno.
Było coś o dwóch życiach?
No.
No nie.
<laughs>
<laughs>
Halo.
Oby nie było parkura, bo ja leżę.
Dobra.
O, jasno.
Dzięki.
Dobra.
Dobra, kto idzie teraz pierwszy, bo ja nie chcę.
I czemu to się nie otwiera? No.
Dobra. Czemu jestem taki słaby i padłem jako pierwszy?
Dobra, leć szybko.
Bo nie ma parkura jeszcze. <laughs>
Okej.
<clears throat> Jesteś tu?
Co tutaj mamy?
Czekaj, bo poczekajmy na niego może.
Ej, ja chcę do was tam.
No chodź.
No to się tepnij.
Czekaj ci.
O, tu się jasno robi. Drzwi?
No, się drzwi otworzą. Widzisz?
Dobra.
Możemy niszczyć gravel?
Nie, nic nie możemy niszczyć.
Nie.
O!
O nie, nie, nie. Nie.
Cześć, parkour.
Świetnie.
Ale ja mam jakoś takie zacięcia myszki troszkę, wiecie?
Super.
Czekaj.
Ale...
Po kolei wszyscy <laughs> ładnie.
Lol, ale mi się myszka ścina.
No idź.
Będę powoli to przechodził, bo... No bo tak.
Wiecie o tym, że jak spadniemy, to spadniemy.
A! O Jezu, dobra, nie spadło, <laughs> nie spadło.
O, w pizdę!
<laughs>
Tam nie było dwóch żyć, nie?
<laughs> Temu panu dziękuję.
Przepraszam, gdzie były te dwa życia? Gdzie to jest?
A!
Gdzieś na pierwszych tabliczkach tam.
Dobra.
Nie ma.
<laughs>
Lecimy dalej.
Ja też spadło. Spoko. No gdzie się pchasz tutaj?
Ty.
Ej, wiesz, że równo jedziemy?
Ruda. Ty ruda.
<laughs>
Dobra. Lecimy tam do góry.
Nie chcę nic mówić, ale to przeszłam, nie?
No patrz. No, Evarez, nie pchaj się.
No dawaj. Kurde, wpadłem jeszcze tu gdzieś po drodze.
Spoko.
<clears throat>
Mhm, tak. <laughs> Właśnie widzieliśmy, jak przeszłaś.
Co zrobiłaś?
Nic.
Dobra. O kurwa! <laughs> O, żyję.
Co zrobiłeś w ogóle?
<laughs> Ej, otwórzcie tamto, tam się spada.
A w ogóle tą dźwignię ktoś pociągnął? No kurde!
Dobra.
O, żyję.
No właśnie, <laughs> to samo miałem.
<laughs> Spoko.
Ej, nie rozumiem. Jeżeli się nie boję, czy się boję...
Poczekaj, czekajmy na kremówkę.
Dobra, dobra.
Stój.
LOL.
Czego wy nie wiecie znowu?
<laughs> Bo nie wiem, czy się boję, czy nie.
Aha.
Boję się, czy się nie boję? No wpadnij do tamtej lawy, bo tam
Boisz się.
Ja się nie boję, ja się nie boję.
jest lawa.
Albo dobra, lepiej się boję. W sumie to nie wiem.
To dawaj, dawaj, dawaj. Come on.
Już biegnę.
Boisz się? Bo ja się trochę boję.
Czekaj, czekamy na kremówkę.
Gdzie? Ciekawe, co tam dalej było. Pewnie jakaś atrapa?
<laughs> Okej.
<laughs> Nie wierzę.
Ktoś coś mówił?
No dzięki.
<laughs>
Dobra, nie boimy się, nie?
Dobra. Nie boję się, ja się boję, ale to jest podejrzanie jakoś tak.
Nie, nie, nie boję się. <laughs>
Dobra, boję się. <laughs>
Fajnie.
O dobra, tu działa. Chodź tu tłumacz.
To się przesuń.
Tuman, <laughs> tłumacz.
Weźcie mnie tepnijcie, bo ja nie mogę.
Widzę, że znaleźliście moją stację minecartów.
Co to?
Możecie się przejechać.
Co to u góry?
Nie wiem.
A może byście mnie tepnęli, bo ja nie mogę się tepnąć TP.
Że tam lawa spada. Aha.
O, umiem.
Co aha?
Dobra, kto pierwszy jedzie?
Mamy jechać, no i koniec. To ja jadę pierwsza.
To ja ciskam na wózki.
Au. Au.
<laughs>
Wciskaj mi ten guzik, bo ja nie mogę. No.
Dobra, a gdzie są jeszcze?
Daj mi jeden wagon, jeden wagon mi daj.
Ja nie mam.
No ale...
Ja wzięłam wszystkie. <laughs>
No.
O, jeszcze jeden.
Dobra, teraz ja jadę.
No, wyjdź.
No teraz ja chcę, czekaj.
No to wsiadaj.
No dawaj.
Ciskam cię.
Dzięki.
O Jezus.
Ale ciemno, jejku.
O Jezu. O Jezu.
Bum. Wow. Co to ma być?
Jadę.
O, jak fajnie tu. O, drewno tam było.
<clears throat>
O, gravel. O, nie chciało mu się tego.
Głowa!
O.
Nie zabijaj jej, no.
Ła, ła, ła.
<laughs>
Ej, bo ja się cofam. O, krowa wpadła do łóżka. Aha, głupia krowa. Jedź mi stąd. Won, już, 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 już nie.
Wiecie,
A może była nam potrzebna.
Cześć. Dobra, nie.
także tego, nie?
Gdzie?
<laughs> Już nie mogę wyjść.
Co ty robisz? Laundry. Co to jest laundry?
Nie wiem właśnie.
Ja nie mogę wyjść, wiecie co?
Coś tam, bo ktoś tam był torturowany psychicznie, wiecie o tym?
Dobra, to ja śpię w środku i po bokach gdzieś czynny. Dobra, znaczy ten, co tu jest w skrzynce?
A może faktycznie pójdźmy spać, sobie zapiszemy, co?
Spodenki były.
Zapiszemy przynajmniej. O, wziąłem spodnie.
Ale jest dzień. Dobra, co tu trzeba zrobić? Otwórz to, postaw to tu.
A kto chce spodnie?
Dobra.
Jestem nago?
To nie.
Dobra, dobra, dobra. No to stawię tu pochodnie.
Ja teraz <laughs> będę sobie chodzić w spodniach.
Ma ktoś pochodnie?
Nie no.
No właśnie. O czym ty mówisz w ogóle?
Może... Ale nie rozumiem, może trzeba to zniszczyć.
Mhm, chyba nie bardzo.
No nie. <laughs> O, odbudowałem. Dobra.
<laughs>
Hello.
Tu nic nie można, wiecie co?
Krówki, świnki. Ty, już wiem, co trzeba zrobić.
No, coś tego.
Co zrobiłaś?
Wrzuciłam tam ten... Kociołek chciałam <laughs> powiedzieć. Wagonik.
Prawie nie trafiłem.
Ej, no czemu się palę?
Siema. Ała. Hej, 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 hej. No, dobra. Uuu, to chyba złe wyjście było.
A jest jeszcze jedno?
Tak, to było złe wyjście, tak.
Dobra, to ja nie idę tam. Ej, no kurczę!
Dzięki.
Się palę się.
Złe wyjście było złe, pamiętajcie. Tu coś jest, jakiś guzik? Co on zrobił?
O, otworzyłeś coś nam.
Z drugiej strony?
Nie wiem z której strony, ale ja się...
O.
O, dobra, weszłam tam.
Jesus.
Wiecie co? Chyba tutaj. Chodźcie.
Czekaj, bo muszę się ugasić. Ale zamknęło się już.
A teraz macie, idźcie.
Nie, zamknięte.
Jak to zamknięte? Nie.
Tu coś jest jeszcze.
Tam nic nie ma, byłam tam.
A weź jeszcze raz tym guzikiem.
Nothing here.
<clears throat>
Ej, no wiecie co?
Weź tam guzik jest kremówka. Tam, z tamtej strony.
Au.
No nie!
<laughs>
No nie! No, szybciej.
No.
Guzik.
I co? Ej!
No, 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 no. Haha!
No poczekaj chwilę.
No nie!
Jeszcze kremówka, nie?
Dobra, zaraz się tepniecie do mnie. Czekaj, bo tu jest skrzynka i jest taki spad na dół. W skrzynce są glowstony.
To jest zjeżdżalnia wodna.
Au.
Dobra.
A, się kąpią razem. <laughs> I co teraz?
Dobra. Jeżeli...
You hate me, you love me. Ja go kocham.
<laughs> To wpadł zupełnie nie tam, gdzie powinien.
Ja go kocham.
Ale poszłaś tam, gdzie jest hejt.
Czekaj. Ale ja spadłem. Gdzie ja? Czemu ja spadłem?
Ups!
Chodźcie tam, gdzie go kochamy. To tam mamy iść chyba.
Nie, to tam mamy iść, gdzie go nienawidzimy, bo ty tam polazłaś.
A ja poszłam tam, gdzie go kochamy.
Nie,
Evarez też.
No ja też.
poszłaś tam, gdzie nienawidzimy, bo ja poszłam, gdzie kochamy.
Mielibyśmy 4 glowstony, ale
Tak?
No.
nie! Dobra.
A dobra, trudno.
Dobra, co tu trzeba zrobić?
Ktoś ma jechać, czy jak?
Tu trzeba, nie, to trzeba na stówę puścić tam i to drzwi się otworzą.
To pchamy. No pchaj.
No, żebym dwie dziewczyny musiał, no dobra.
<laughs>
Drzwi, szybciej, dzięki.
No, tak, super.
Run, run, nigga, run.
No, a jeszcze my, wiesz?
W pipę. Szybko.
Coś czuję, że tu trzeba szybko do...
No, dzięki. Mnie zostawili.
Dobra, to ja już jestem tam na tym. Na razie, cześć, haha, jakie słabiaki w ogóle. Dobra.
Bardzo śmieszne.
<laughs> Nie powiem, kto pierwszy padł.
Naprawdę bardzo śmieszne.
Ty, nie powiem, kto pierwszy padł.
<clears throat> No ty.
Ja?
<laughs> No.
Czekajcie, bo ja tam cały czas przy tych drzwiach stoję. Z tym wagonikiem.
Dobra.
Zostawiłeś Dusię jak mogłeś.
Zaraz się... Czemu tam jest tak wysoko?
O.
Boję się wysokości.
No poczekajcie na mnie.
Już, zaraz się do mnie tepniesz.
Nie, nie chcę się tepać. Ja idę sobie po drabince teraz.
Dussia znowu odświeżacz?
Chyba tak. <laughs> Tak, tak.
Okej.
Otwierz. Coś tak słychać?
No to strasznie słychać, wiesz?
<laughs>
Przynajmniej mam zapaszek tego wanilii w pokoju.
Podpaszek. Wanila?
Tak, tym razem mam wanilię.
Powiedz coś po szwedzku, Ewcia.
Nie.
Czemu nie?
Opowiedz.
Nie.
No powiedz.
No powiedz.
Nie umiem.
<laughs> Nie, a jasne.
<laughs> Zawiedziesz widzów, jak nie powiesz.
No to mają problem.
I nas.
No mnie przede wszystkim.
Dokładnie. No powiedz coś. <laughs>
Nie.
No.
No tak.
O, dobra. Troszkę, troszkę. Dobra.
Troszkę.
Everesting gonna... O, dobra, idziemy spać.
To chyba był angielski, ale mniej.
<laughs> Nie wnikam.
Dzięki.
Jak ty się położyłeś spać dziwnie?
To znaczy?
To znaczy leżysz na samych poduszkach, a nie na całym łóżku.
<laughs> A wiecie co, jeszcze ja idę po tej drabince idę jeszcze, no.
Tak leżałeś tu, o, dalej tak leżysz. O.
Lol, ty też tak leżysz.
No.
Dobra, połóżcie się wszyscy.
Czekajcie, no poczekajcie na mnie.
Ty, spać.
Ale wy dziwne leżycie. <laughs>
Dobra, spać, spać, spać.
Co nie?
Błąd jakiś chyba łóżek jest. Śpicie?
Tak.
No. Au.
O, widzisz? No i co teraz?
I co teraz?
Troszkę, nie troszkę. Czekaj, czekaj, bo tu trzeba szukać system. Tu są pistony. Czekaj, tu są pistony, tu nie widać ich. I tu są. Chyba w tamtym ostatnim nie ma pistonów.
Dobra, mi się podoba środkowy.
Nie, wszędzie są. Dobra, kliknijmy. Co to było? Nie, nie, to nie. O, tak to będzie to. Tam jest szkło?
No.
Tu jest szkło?
Nie, tu jest nie. Tu jest pusto.
No to tutaj.
Tutaj! <laughs>
Mówiłem, że troszkę?
O nie.
O tak.
<laughs> I zaraz spadniesz.
Wykorzystany limit jest, to jest fajne, nie?
A ty się pytałeś, czemu tak wysoko.
To jest... Nie wiem, gdzie mam iść, ale idę.
Przeskoczyłeś taki kawał?
Co?
O, dobra, da się.
Da się. Yeah!
O, za pierwszym razem, kurczę. U mnie to nowość. <laughs>
Nie idźcie w prawą stronę.
A, nieładnie tam.
No tak ciut.
Kurde!
Nie.
Kremówka.
Poszła w prawą.
Nie.
Nie, tu jest. O, ja jadę.
Jedzie. Dobra, jedź.
Nie poszłam w prawo, tylko spadłam.
Ej, no weźcie mnie popchnijcie, bo nie mogę jechać.
Czekaj, czekaj, wyjdź, wyjdź. Nie.
Au. Dobra, jadę. Jest bezpiecznie.
Ja ją popchnęłam, co by nie było, nie?
Co to za...
<laughs> Jest bezpiecznie, możecie jechać.
Masz wagonik?
Ale mam... Czemu spadłem?
Au. O, ho, ho, ho.
Ej.
Tu jest dużo do czytania, kremówka.
Czemu ja tam spadłem?
Okej, co mam czytać?
<clears throat>
Aha, to mam czytać. Ten test ma dwie części.
Testy to są w szkole.
Halo. Dobra, jestem, dobra.
Coś tam z lawą jest, nie chcę mi się tego czytać.
Dobra, leci. No dajcie mi tu.
No.
<laughs>
Jestem.
<laughs> Nie no.
Okej.
Może się jakoś podzielmy, co? Bo tu jest... Dobra, tu jest jakaś dźwignia.
Dobra. Na pewno będzie ta dźwignia. O, o. Coś otworzyłem.
Ale to chyba wszystkie trzeba, wiesz?
Coś otworzyłem.
Waris, tu wszystkie trzeba dźwignie chyba.
To tą ostatnią teraz.
Patrz tu, gdzie kapie lawa, a gdzie nie kapie lawa, bo z sufitu kapie lawa.
O kurcze.
O, o, puściłem lawę.
Ja wszędzie wypuszczam lawę. Ale dobra, nie no.
Brawo, Dussia.
Kto nie lubi dobrej lawy?
Tam jest dispenser, tam jest dispenser. Tu.
A może trzeba właśnie puścić tą lawę, może na tym to polega.
Tu jest dispenser. Nie, tu jest lawa. Tu jest lawa. Tu jest lawa.
Ale dźwignia mi wyskoczyła z dispensera.
Tak? To otwieraj te drzwi.
No.
Które drzwi? Ale tam jest więcej drzwi.
Dobra, nieważne.
Ale zobaczcie, tam są drzwi i tu trzeba puścić tą
Gratuluję.
Co?
lawę na bank.
Dobra. No i good job i w ogóle. Co to chodzi?
Chodźcie tu, tam są drzwi.
Okej.
Co za uparciuchy, no.
Dobra, jedźcie, jedźcie.
Ale tam są drzwi i lawa jest, i przejście jest jakieś.
Dobra, chodź. Mnie nie obchodzi tam, chodź, chodź.
Co za no.
Popchnij mnie. Dziękuję.
Siadaj.
Jadę.
Czekaj, bo bym puścił sam wózek.
O, kremówkę widzę.
So.
Dobra. Ej. Dobra. I gdzie?
Tu jeszcze...
No.
<laughs> Jeszcze raz mamy jechać.
O, jak fajnie.
Au, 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 szlak.
Puściłem wózek sam.
No jedź, jedź. Jedziesz?
Nie.
Albo tam wózek jedzie jeden pusty, wiecie?
O Jezu!
<laughs> Czekaj, pomogę ci. <laughs> Okej.
Utknęłam!
Także tego.
Dobra.
No.
No, dzięki.
<laughs>
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dobra, jeszcze raz, wyjdź, wyjdź, tepnij się do nas.
Czekaj. Nie mogę.
O. Nie. No, co byście mi zrobili?
Wyjdź z wózka!
Nie mogę.
No teraz.
No, teraz to nie żyję.
Uderzyła o ścianę?
Okej.
O ile wózków poleciało z Dusi.
Wyjdź mi stąd.
Dobra. No ja cię kliknę, ja cię kliknę.
I klikniesz mi. Jadę, cud!
Dobra, Dusia.
Nie mam wózka. O.
Wsiadaj, wsiadaj.
No siedzę.
Ale w tamtym u góry.
No siedzę.
Dobra.
Siedzę, no siedzę.
Oboje pojechaliśmy.
Widzę cię, obejrz się. O, patrz, mam.
Wiem, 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 bo specjalnie tak zrobiłem.
<clears throat> A!
A, to robimy pociąg?
Dwa naraz. Mhm, ale ty biegniesz za mną.
<laughs> Ty biegniesz przede mną.
<laughs> Bez wózka. Lol. Ciu, ciu.
To jest takie, wiesz, to jest taki pojazd na Flintstonów.
Mhm. No, no.
<laughs>
Wiecie co?
Co?
Oj.
Co tam było?
Nic.
Ciemno. Au, au, au!
Lol.
Zaklinowa! Wracam się!
Czemu tu jest...
Poczekajcie, bo ja się wróciłam, mi się to nie podoba.
Co to jest?
O, cześć villager.
O Boże.
Co? Co jest?
Patrz.
Hello.
Tam na górze.
O, o.
O, on jest fajny.
No fajny.
Nie lubimy go?
Co trzeba zrobić?
Ale on nas nie atakuje.
Ojej! Ty! Nie! Nie! <laughs> Zabiłem go.
<laughs>
<laughs> Myślałam, że to nam coś otworzy.
<laughs> Lol.
<laughs>
Sadysta, nie.
Co tam jest napisane?
Czekaj.
No nie wiem, może trzeba go uderzyć, tego małego tamtego.
To było hit the button and your friend will be released.
Nie da rady.
Wiesz, że to był nasz przyjaciel, którego mieliśmy uwolnić.
Mówiłam.
Za późno.
Evarez, weź, udawaj tego przyjaciela.
Ty, przyjaciel, ty. Ty, ty.
A ten u góry to co tam ma robić mi?
Ty. Hop. Hop. Mogę coś nim rzucić? Bo nie mam nic takiego. Hop.
Czekaj, ja mogę rzucić czymś.
Cześć. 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 Nie, nie da się.
<laughs> Ale śmieszne, haha.
Wyrzut. Nie, tu nic nie ma? Serio? Ej.
Ha, i co? Teraz rzuciłam ładnie.
Ale wiesz co, bo tu było, że za drzwiami jest tabliczka, nie? Że <clears throat> okej, to był twój najlepszy przyjaciel. Myślałem, nie, czy naprawdę myślałeś, że dam wolność jemu i tobie jednocześnie i coś tam, coś tam. I to coś nam powinno tu gdzieś otworzyć.
No właśnie. Czyli dobrze, że nacisnęłam.
To czekaj, ja naprawię drzwi i ten, i zobaczymy, co tam jest za nimi.
<clears throat>
Co wy na to?
To jest z wagona.
Okej.
Naprawi drzwi. Naprawi, tak.
Czekaj, ja drzwi naprawiam.
A coś długo trwa ta naprawa.
No bo to klamki nie ma, to... Dobra.
O! <laughs>
Naprawiłem. O, Widzisz. Widzisz, jak to się robi. Dobra, wsiadać. Bum.
Siedzę. Jadę. O, jak tu ładnie.
Wsiadaj. Bum.
I woda jest nad nami, bo coś kapie.
Bum.
No, kapie woda.
O! Podziwiamy krajobrazy.
Dobra, to ja jadę.
O!
Mrał. Normalnie.
O, jak fajnie. Lubię takie wózki. I znowu będzie Evarez psuje mapę. Je tam.
<laughs> Podążaj za to pochodniami chyba.
Je tam.
Tak.
No, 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 no.
No, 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 no. I się wrócił.
Follow the torches.
O matko, czyli teraz będziemy tak na wolną rękę, tak?
Follow the torches.
No.
Tak.
A mi się czanki nie ładują.
Follow the torches. Ty.
Oj, mi się nie ładuje, no.
Biedna.
Home sweet home.
Dajcie. No tak nie może być.
Home. Ha!
Ja nie mogę tam iść do was, bo mi się nie ładuje tu. <laughs>
Gdzieś dalej muszą być jeszcze pochodnie.
Czy mogę na to?
Ale wiecie co?
Dobra, mogę na to, trudno.
No tu są tabliczki, nie?
Moi widzowie będą...
Myślałeś, że to będzie tak proste. Teraz wróć do testowania i to be continue. Ja nie wiem co.
Spoko, ja chodzę po nicości, nie?
Aha, czyli to jest koniec. Ciąg dalszy nastąpi. Dziwnie się skończyła ta mapka, lol.
Spoko, a wy wisicie mi w powietrzu, nie? Ale dobra.
Pomijam fakt, że trwała 20 minut.
No dobra, to co? Kończymy to.
Czekaj, zobaczmy, czy tam nic nie ma na pewno.
<laughs>
Nie no, ja jestem pewny, że tam na dole może coś być i muszę tam spaść.
Ale fail. Czanki mi się nie ładują na maksa. O.
Nie, no to tu już nic nie ma, nie?
Nie, nie ma nic. Dobra, kończymy to, tylko czekaj, ja chcę tak...
Ops.
Aha, jeszcze magiczna rzecz. Gymy.
A wiecie co? Chodźcie tutaj.
Co?
Chodźcie tutaj, bo tutaj mi się czanki załadowały i tutaj widzę, że chodzicie po trawie.
Dobra, ja sobie polatałem. Teraz trzeba... W ogóle nowe bloki są.
<clears throat>
Kibajer. Dobra, to tak, bierzemy sobie kubkę zwanej rzeczy takiej
Żadnej rzeczy takiej. Ha.
i robimy rozpierdziel.
To mi daj pochodnie. Będę tam. Albo o zapalniczkę, o. <laughs>
To się tak robi. Albo nie, łatwiej jest tak.
Komendę? Wiedziałam.
No. I ten, i tutaj zrobimy sobie... No, cześć.
Bum.
Uff, the fuck.
O Jezu, ale <laughs> mi zlagowało.
Ała. Znowu to zrobiłeś, Ewka.
Ciut lagło, ciut, ciut. O, dobra, odlagował się.
Ale ładnie.
O, zobacz, jak się wybuchło.
A czekajcie, jeszcze ja muszę tutaj...
No i dobra, no i się żegnamy, nie?
Ej, czekaj, bo ja chcę się tepnąć, bo jestem daleko, nie?
Czekajmy na kremówkę.
Auć.
A gdzie ty jesteś, Evarez?
Okej, to czekajcie. No, za tobą.
Gdzie? Nie macie.
Za tobą.
Nie. O. <laughs>
Dobra, idziemy do kremówki. Kremówka. Cześć.
Cześć.
Dobra, żegnam się z wami, bo mam troszkę mniej FPS-ów, nie wiem czemu.
No, nie wiem czemu.
I cześć, siemaneczko.
Pa, pa.
Na razie.